Siemanko widzowie, dzisiaj Tori będzie rozkazywał mi w Brawl Stars.
Lecimy, mordeczki, mam dla niej przygotowane hardkorowe rzeczy. Będzie musiała zrobić wszystko, co jej będę kazał. Cały dzień na tak, taki trochę, nie? Jesteś gotowa?
Tak, ale trochę się boję w sumie.
<laughs> Nie dziwię ci się.
Ciekawe, jak to będzie. Jak zostawicie tutaj 2000 łapek w górę, to wtedy nagramy odcinek, gdzie rozkazuję Toriemu i nie tylko w Brawl Stars, tylko w prawdziwym życiu. Będzie takie 10 kar dla niego.
Nie! <laughs> O kurde.
Tak!
No to widzowie macie motywację, żeby lajkować, bo ja coś czuję, że ona mi zrobi hardkorowe kary, więc jak chcecie, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie jej kanał, bo już zaraz będzie 50 tysięcy subików, może nawet jak już oglądacie ten odcinek, to już to dobiliśmy, więc jak możecie, zostawcie suba, tutaj wyświetlamy 10 losowych subskrybentów z jej kanału.
A jak chcecie pojawić się w kolejnym filmie, to wystarczy, że będziecie mnie na tym kanale subskrybować.
No dobra, no to my tu gadamy, gadamy, ale pora przejść do rzeczy, bo troszkę kar dla ciebie mam. I wiesz co? Zaczniemy tak skromnie, bo twoją ulubioną postacią jest Bea, co nie?
No.
Mam coś przygotowanego takiego dla ciebie tutaj, jeśli chodzi o tą Bea. No więc co?
Ej, ale wiesz co, bo trochę się boję, bo nie ma żadnego jeszcze nowego skina do Bea, więc ja nie wiem, co ty wymyśliłeś.
<laughs> Nie. Nie bój się, to nie żaden skinek, to coś lepszego, bo widzę, że masz 722 pucharki na niej. No, może nie chciałbyś mieć ich trochę mniej?
Nie!
<laughs>
<laughs> Ale on już ma mało.
Nie no, spadniemy ci trochę. Widzę, że miałeś 27 rangę, ale i tak wezmę i no... Troszkę gierek trzeba ci tutaj przegrać, tak żebyś do 700 chociaż spadła, więc widzowie, ja teraz będę wchodził na gierki i od razu będę dedał <laughs> na showdownie, żebyś potraciła trochę pucharków. Jak się z tym czujesz?
Jesteś okropny.
No ale czemu okropny? No taka drobna kara na początek. Myślę, że nie jest zła.
Zamiast kupić mi jakiegoś ładnego skina do Piper, to ty tracisz mi pucharki na Bea.
Patrzcie to, widzowie, to jest jakiś ziomek o niku spocony Jasiu. <laughs> Już się rozwalił, co jest? 10. miejsce będziesz miała. Ile minusowych puszek? Minus 9? O Jezu.
Ale się na tobie odegram.
<laughs>
Ale będziesz sobie jadł takie fajne szprotki.
Co ty gadasz w ogóle? <laughs> Bo generalnie ona, ten odcinek, co będzie mi nagrywać z karami, to będą to kary, widzowie, nie tylko w Brawl Stars, ale też w prawdziwym życiu. Będzie to na jej kanale, więc jak chcecie taki filmik, to wiecie, co robić, łapeczka i subik. No ale póki ja mogę ci robić kary, no to korzystam, nie?
Żebyś zobaczył, jak ja będę korzystać.
No dobra, jeszcze tutaj raz ci może dednę. O, idealnie, znowu minus 9 pucharków wleci. Myślę, że już to troszkę lepiej wygląda, więc możemy przejść do twoich kolejnych zadań, twoich kolejnych kar, ale spokojnie. Jeśli wykonasz wszystkie kary, to na koniec tego odcineczka mam dla ciebie mega fajną niespodziankę. Żeby nie było, że jestem taki niemiły, więc wy też, widzowie, oglądajcie do końca. No ale dobra, co zrobimy kolejne? W ogóle widzę, że masz taki nick już długo, taki sam, Wikusia. Czekaj, masz... Ej, masz za darmo, dobra, to zmienimy ci nick. Jak się z tym czujesz?
Żartujesz sobie, ale ja mogę sobie go wybrać.
No nie wiem, dobra, poczekamy z tym jeszcze. Będzie to dzisiaj, więc oglądajcie do końca, ale przed tym zrobimy coś innego. Może kupimy ci jakiegoś skinka, tylko pozwól, że tego skinka wybiorę ja. <laughs>
Nie, no nie, no tragedia. <laughs>
Ale ma ciężki odcinek ona dzisiaj, widzowie, ze mną. Dobra, wchodzimy sobie w bardzo rzadkie przebrania, bo chciałbym jakiegoś właśnie niebieskiej rzadkości może skinka kupić. Widzowie, doradźcie, którego skinka kupujemy? Może taką piękną bibilantę w takiej białej masce.
Boże człowieku, ja tam zbieram sobie na inne skiny, człowieku, weź.
<laughs> Nie no dobra, wiesz co? Zamknij oczy na chwilkę. Zamknij, zamknij, zaufaj mi. I <laughs> ja ci teraz kupię skina i generalnie za niedługo przekonasz się, co to będzie za skinek, tylko najpierw to ja może go jeszcze wybiorę, bo w sumie nie wiem jaki, więc a wcześniej ci kazałem zamknąć te oczy.
Ufam ci.
<laughs> Ale nie no, wybierzemy kogoś fajnego, tylko poczekaj. <laughs> No bo ja wiem, kogo jej wezmę, widzowie. Przecież to jest idealny skin, ona tak się z niego ucieszy. <laughs> Kupiony, jest już kupiony. I teraz tak, podpowiem ci, że to jest skin do Surge'a. Jak myślisz, jaki to jest skin?
Do Surge'a?
Tak.
Jest taki brzydki chyba skin, to w ogóle się chyba nie różni od...
Nie, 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 to coś lepszego. Podpowiem ci, że on w ręce trzyma banana.
Siebie kupiłeś?
<laughs>
<laughs> Siebie kupiłeś!
Surge Kong wjeżdża na twoje konto. Piękny skinek, będziesz mogła sobie takim małpiszonym pograć. <laughs>
Wiesz co, będę mogła nawet z tobą w grze być?
To nie jestem ja, widzowie, czy ja jestem podobny do tego skina Surge Kong?
Owszem, patrzcie, to jest twarz Toriego i ten skinek, no, 1 do 1.
Nie, w ogóle nie jest do mnie podobny, ale dobra, masz tego skinka kupionego. Lecz to nie koniec tego filmu, bo widzę, że masz 12 tysięcy monet. Nie wiem, na co ty zbierasz, ale trzeba ci te monety trochę powydawać. Jak ja widzę, że masz tyle postaci nieulepszonych na niskich poziomach. Ej, może kupimy jakieś hiperdoładowanie? To...
Nie!
Tak, może ci jakieś kupimy, tylko do kogo? Bo to jest też dobre pytanko. Może do Nity?
Nie!
Ale Nita chyba w ogóle nie ma. <laughs> Ja wiem, do kogo ci kupimy, do Jessie! Przecież Jessie ma mega mocny hiper.
Ano.
O, to cieszysz się? To może do kogo innego wezmę, jak ci się to podoba.
Nie, nie, ja bardzo nie lubię Jessie, wiesz?
<laughs> Nie, no dobra, weźmiemy ci już tutaj do Jessie, to hiper akurat ci się przyda, bo hiper doładowania dużo dają i będziesz miała mocno tą Jessie ulepszoną, masz do niej gadżety i star powery, więc myślę, że dobry zakup. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy macie jakieś hiper doładowania na swoim koncie, jak tak, to jakie jest wasze ulubione, to ona postara wam się przypiąć serducho, co nie?
Oczywiście.
No, więc dobra, teraz zbliżamy się już do zmiany niku i zbliżamy się do jeszcze jednej rzeczy, którą widziałem na twoim koncie, którą chcę zrobić. Patrzcie, wchodzimy sobie w drogę Star i tutaj widzę, że bardzo mało ci brakuje do odblokowania jakiejś legendy. I jest to 50 gemów. Ty gemy masz na swoim koncie, więc mógłbym ci je wydać. Okej.
Chyba cię nie, nie. Ja zbieram na skiny. Ty się odczep od moich gemów.
Nie, weźmiemy ci jakąś postać. Weźmiemy ci jakąś postać za gemy. I generalnie kogo ty masz tu do wyboru? Ej, dobra, teraz napiszcie w komentarzu, kogo wy byście wybrali z tych czterech zadymiarzy. Kruk, Sandy, Amber czy Meg? Kogo ty byś najbardziej chciała?
Nie powiem ci, bo go nie weźmiesz wtedy.
<laughs> Nie, no dobra. Generalnie to wezmę jej kruka, bo myślę, że kruk jest chyba tutaj najlepszy. Więc dobra, klikamy sobie kruk, odblokuj. Masz nową legendę na koncie, jesteś zadowolona? <laughs>
Nie.
No czemu nie? No przecież kruka masz, fajnie, że ci go odblokowałem.
Ale on by się uzbierał sam. Samoistnie. <laughs>
<laughs> Dobra, teraz będziesz odblokowywać jakąś czerwoną postać i masz tak: Chuck, Buster, RT i Charlie. Więc może weźmiemy ci Chucka.
Co? Nie! Charlie!
<laughs> Dobra, no niech będzie już ta Charlie. Niech będzie. No Charlie fajna postać, więc w sumie spoko, że na nią możesz zbierać. No i co? Została nam teraz zmiana niku i niespodzianka na koniec dla ciebie. Ale zanim to zrobimy, widzę, że brakuje jednego wina, żeby zdobyć jajko, żeby je otworzyć, więc pozwól, że teraz szybko to zrobimy i zaraz widzowie będziemy się widzieć, a od tego, co trafisz w jajku, będzie zależało, na jaki nick ci zmienimy.
<laughs> Nie, ja nie mam szczęścia do jajek.
<laughs> No więc teraz tak, masz tutaj jajko przygotowane do otworzenia. Jeśli w tym jajku będzie coś w miarę dobrego, w miarę okej, sama będziesz mogła sobie wybrać, jaki nick ci ustawiamy. A jeśli będzie coś słabego, ja ci wybiorę i ustawię nick.
Ty jesteś okropny. Na 100% wypadnie mi monety pewnie. Nie monety.
<laughs> Mogą być monety, mogą być, no.
Błyskotki? Monety.
No dobra, lecimy.
A.
Uwaga, jakie jajko będzie? Oj, rzadkie, bardzo rzadkie. Uwaga. Błyskotki. <laughs> Czyli teraz jak to zaliczamy? Jako dobre czy słabe?
Dobra.
<laughs> Tak? No nie wiem.
Bardzo dobra. Ja bym się cieszyła.
<laughs> No nie widać jakoś. <laughs>
Nie, ja się bardzo cieszę.
No dobra, niech ci będzie. No ale i tak nick musisz zmienić, więc ja teraz jestem gotowy. Na jaki nick mam ci zmienić?
Wiktoria29.
Okej, wiktoria29 chcesz, ale teraz jest presja, bo jak ja jakąś tutaj literkę lub cyferkę krzywo kliknę <clears throat> i zmienię, to już nie ma cofnięcia.
To kolego kupujesz gamę?
<laughs> Nie, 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 dobra, zmieniamy. Chyba dobrze wpisałem, widzowie, teraz jeszcze raz to potwierdzamy, więc nawet nick na odcinku tutaj jest zmieniony. Uwaga, proszę bardzo, oficjalnie wiktoria29, imię zostało zmienione. Jak ci z tym faktem?
Źle, bo tamto miałam od początku.
<laughs> Dobra, i tak masz ładny nick, ciesz się, bo mogłem ci zmienić na dużo gorszy. <laughs> Nie, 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 bez takich, dogadamy się.
Żebym ja to by nie zmieniła.
Dobra, teraz jeszcze szybko wbijam do twojego klanu i coś bym tutaj napisał, może. <laughs> Napiszemy coś takiego, ale śmierdzę. <laughs> Wysłałem.
Mogę wiedzieć, co ty masz w głowie, że wymyślasz takie rzeczy?
<laughs> O Boże, współczuję ci aż taką karą, szczerze, nie? No nic, wysłałem, zobaczymy później, jaka będzie ich reakcja. No ale jako, że te wszystkie kary przetrwałaś, no to czas na nagrodę, moja droga. No więc widzimy się już po chwilowym cięciu i możesz zauważyć, że teraz coś tam w prawym górnym rogu miga, coś tam na ciebie czeka.
Za to, że wytrzymałaś wszystkie kary, postanowiłem, że ogarnę dla ciebie skinka, bo akurat kilka takich miałem i jest taki słodki skinek jak ty. Czyli Shibanita. Proszę bardzo.
O, kochany, ładny mega. W ogóle chyba nie mam żadnego skinka do Nity.
O, to idealnie będzie, zaraz zobaczymy. A ten jest bardzo ładny, on normalnie kosztuje 149 gemów, więc już zobaczymy, czy jakiegoś masz, czy nie. O, proszę bardzo, nawet masz mutację do niej. Nie masz żadnego, więc idealnie, akurat będziesz miała. On jest bardzo ładny, powiem ci szczerze, naprawdę fajnie wygląda.
Ale fajnie.
Cieszysz się?
Dziękuję ci bardzo. Tak, ale jeszcze ci nie wybaczyłam.
Okej. <laughs> No aż taki zły nie byłem, mogłem być gorszy, więc miej to też na uwadze, jak my będziemy nagrywać ten odcinek z moimi karami. <laughs>
Oczywiście, oczywiście.
No, więc widzowie, dziękujemy za trwanie do końca, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczonka, żegnamy się, hejo!
Hejo!